Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Chciałabym Wam pokazać, jak wyglądają wypieczone rzeczy z modeliny, które ostatnio zrobiłyśmy. No i mamy tutaj parę rzeczy, takie złote piórko, jeśli pamiętacie. I oprócz złotego piórka mamy pieczątkę z napisem Dużo szczęścia. No i ta pieczątka jest taka trochę złota, ponieważ w piekarniku leżała obok piórka. No i zawieszka wyszła całkiem dobrze, jest sztywna, na pewno nie zerwie się z łańcuszka. Jeśli chodzi o piórko, to piórko się troszeczkę wygina. Troszeczkę się wygina, bo jest dosyć cienkie i najprawdopodobniej przy mocniejszym nacisku by się złamało, ale przy normalnym naciskaniu na pewno nic mu się nie stanie. I ja tutaj na górze zrobiłam dziurkę, żeby można było piórko powiesić, więc może też funkcjonować jako naszyjnik. No i z piórkiem jest ten problem, że ten proszek złoty, farba w proszku się trochę łuszczy i generalnie farbuje na złoto. Może dałoby coś się z tym zrobić, na przykład zalakierować specjalnym lakierem do modeliny. Ja niestety nie mam takiego lakieru, mam tylko lakier do paznokci, więc tutaj jest właśnie ten problem z barwieniem. I mam też dwa zajączki. Zajączki są dosyć sztywne. Oczywiście trzeba uważać na uszka, bo uszka łatwo mogą się złamać. No ale naprawdę jako ozdoba wielkanocna to zajączki bardzo mi się podobają. Wydaje mi się, że są całkiem fajne. Są też w miarę stabilne. Stoją ładnie. Troszkę się może bujają na boki, ale jest całkiem nieźle. No jedyny problem jest, że ten jeden zajączek tutaj widać, jakby był trochę brudny. Coś musiało się przylepić do modeliny, jakieś paprochy. Ja zawsze staram się myć ręce, jak robię coś z modeliny, ale oczywiście zawsze się coś znajdzie. Ten zajączek chyba upadł mi na dywan i pozbierał cały kurz z dywanu, więc wygląda to nie najlepiej. Właśnie jakby był po prostu brudny i z modeliną zawsze trzeba uważać pod tym kątem. Jeśli macie jakieś pomysły, jak to zrobić, żeby żaden brud i kurz nie przylepiał się do modeliny, to zapraszam Was do pisania tego w komentarzach. I mam nadzieję, że cała ta próba się Wam podobała z modeliną. Tutaj mamy trzy różne rzeczy.
Mi się wydaje, że wyszło całkiem dobrze. Jeżeli znacie jakieś inne pomysły, co można zrobić z modeliny, w jaki sposób się można bawić modeliną, to oczywiście zapraszam Was do komentowania i dzielenia się Waszymi pomysłami z nami. A tak poza tym to zapraszam Was oczywiście do lajkowania tego filmiku, jeśli się Wam podobał, do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych naszych pomysłów i innych naszych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!